Sa! Sa! No kto tu skacze? Sa! Sa! Haha. No kto tu się bawi? Sa! Sa! Ha, ha, ha. Już! Nuka, no biegnij! Baw się! Lejla, chodź! Nuka. Cześć. Nuk, Lejla! Chodź! Lejluś, czapuś, no chodź. Czapuś, cześć. Lejluś, no chodź. Lejla, patrzcie do góry, spójrzcie do kamery, cześć. No widzowie, pozdrawiamy. Ta tutaj trójka. Raz, dwa i trzy. My wszyscy pozdrawiamy was, widzowie. No widzicie, ta dwójka już jest popularna, bo już ma tyle wyświetleń, że jest naprawdę popularna. I dzisiaj też wystawię jeszcze z Nuką ten filmik. Nuka, pamiętasz, jak szukaliśmy? No pamiętasz, prawda? No. No i Nusia jeszcze wystawimy dzisiaj film, prawda? No powiedz, powiedzcie. Pa, pa widzowie, pozdrawiamy.